Poprawmy po tej kampanii wspólnie prawo wyborcze, żeby nie było możliwe finansowanie kampanii wyborczych rzekomo profrekwencyjnych, faktycznie negatywnych z zagranicy, prowadzenia ich przez bliżej nieznane fundacje. Ograniczmy finansowanie kampanii wyborczych do komitetów wyborczych, zróbmy większą transparentność i ostatni mój postulat, panie, panie redaktorze. Wskażmy instytucję państwową, która odpowiada za sprawdzenie faktycznych wydatków na kampanię, bo w tej chwili nikt za to nie odpowiada.
No problem jest też taki, że w cyfrowym świecie coraz trudniej
Coraz łatwiej, przeciwnie, coraz łatwiej.
znaleźć, zna, znaleźć drogi przepływu i trudno przecinać te, te drogi przepływu.
Ale w te wybory bardzo łatwo. Facebook to wprost pokazuje.
No tak, ale, ale nie tylko,
Dwie największe kampanie w internecie w Polsce to nie były kampanie sztabów, tylko szemranych fundacji, w tym jednej finansowanej z zagranicy.
ale nie tylko, ale nie tylko Facebook i nie tylko in, mamy mnóstwo, mnóstwo aplikacji, które dzisiaj w internecie są aktywne i przez które można finansować negatywne i pozytywne kampanie wyborcze.
No zacznijmy od Facebooka.